Dzień dobry Państwu, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Otwieram uroczyste posiedzenie Senatu Wyższej Szkoły Umiejętności Zawodowych z okazji rozpoczęcia nowego roku akademickiego 22-23. I chciałbym, żeby ten rok akademicki był tak piękny jak dzisiejszy jesienny dzień. Bardzo proszę o hymn. Proszę powstać.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Szanowni członkowie Senatu, Rady Wydziału, drodzy goście, nauczyciele, studenci, witam wszystkich uczestników uroczystości otwarcia roku akademickiego 22-23. Witam naszego gościa specjalnego, ale nie widzę jeszcze pana profesora Andrzeja Szplita, który wygłosi wykład inauguracyjny. Za chwilę pewnie pan profesor pojawi się, to te trudności komunikacyjne na trasie z Kielc do Pińczowa. Jest z nami pani doktor Bogumiła Kowalczyk-Sroka, która opowie nam o tym pięknym zawodzie i o perspektywach pielęgniarstwa. Pani doktor jest konsultantem wojewódzkim w dziedzinie pielęgniarstwa. Witam panią dyrektor Wiesławę Rutkowską z Archiwum Państwowego w Kielcach. Pani dyrektor zawdzięczamy konsultacje w sprawach organizacyjnych, które na pewno wyszły tutaj na dobrze naszej uczelni. Jeszcze raz dziękuję, dziękuję pani dyrektor. Witam pana Zbigniewa Kierkowskiego, starostę pińczowskiego. Jest, mam nadzieję, z nami pan Ireneusz Gołuszka, przewodniczący Rady Powiatu. Witam pana starostę z Buska-Zdroju, pana Jerzego Kolarza. Jak na razie to nie udaje mi się.
<laughs> Witam pana Andrzeja Gądka. Busko, proszę państwa, nie dopisało dzisiaj, ale jest z nami na pewno pani Beata Kita, zastępca burmistrza miasta i gminy Pińczów. Bardzo dziękuję. Jest z nami pan Łukasz Baratyński, dziekan Wydziału Nauk Medycznych Akademii Nauk Stosowanych imienia profesora Edwarda Lipińskiego w Kielcach. Bardzo serdecznie witam pana dziekana. Jest z nami również pan Tomasz Krenz z kliniki w Bilic w Brandenburgii. Bardzo dziękuję, że pan pofatygował się z tak daleka i udało się panu dojechać na naszą uroczystość. Jest z nami pan Krzysztof Słonina, dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej w Pińczowie. Witam bardzo pana dyrektora. Witam panią Martę Koźmińską, kierowniczkę hospicjum stacjonarnego w Busku Zdroju. Witam pana Marcina Wojniaka, dyrektora Samorządowego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Pińczowie. Jest, mam nadzieję, z nami ksiądz Jan Staworzyński, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Jana Apostoła i Ewangelisty. Witam panią Barbarę Doros, pielęgniarkę oddziałową Oddziału Chorób Wewnętrznych Zespołu Opieki Zdrowotnej w Pińczowie. Witam panią Martę Koźmińską. No tak, było już, przepraszam bardzo. Faktycznie. Tak, ale tu jest pani dyrektorem oddziału Fundacji Świętego Alberta. Nie. <laughs> Witam pana Tadeusza Sułka, wójta gminy Złota. Witam pana Mirosława Walaska, wójta gminy Michałów. Witam pana Łukasza Szostaka z Agencji Restrukturyzacji i Rozwoju Rolnictwa. Nie ma pana Łukasza. Witam pana Pawła Rutkowskiego, dyrektora Zespołu Szkół nr 1 w Pińczowie. Witam panią Annę Golik, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego. Bardzo dziękuję. I witam pana Tadeusza Niewygodę, dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych w Pińczowie.
Bardzo dziękuję, panie rektorze, za udzielenie głosu. Dostojni goście, szanowni państwo, drodzy studenci.
18. rocznica powstania uczelni w Pińczowie to symboliczna rocznica. Oznacza wkroczenie w wiek dorosłości, czyli nowe wyzwania i nowe obowiązki. Pomysłodawcą, założycielem i pierwszym rektorem uczelni był świętej pamięci profesor Stefan Józef Pastuszka. Decyzja o wyborze lokalizacji uczelni była niezwykle trudna. Rozważano różne miasta, ale ostatecznie zdecydowano, że najbardziej odpowiednim miejscem będzie miasto Pińczów. Zdecydowały o tym przychylność władz samorządowych w postaci władz starostwa powiatowego oraz miasta i gminy Pińczów.
Ta refleksja, która łączy się z dzisiejszą rocznicą 18 lat, okazało się, że bardzo jest istotna dla całego Ponidzia. Nie tylko Pińczowa czy powiatu pińczowskiego, ale również tej pięknej krainy, która na mapach Polski nie tylko jest postrzegana jako najbardziej urokliwa i naukowo ciekawa.
Szanowni Państwo, z okazji inauguracji kolejnego roku akademickiego pozwolę sobie odczytać kilka słów od pana burmistrza Włodzimierza Baduraka, który nie mógł tu dzisiaj być ku ogromnemu żalowi jego, ale przekazał mi na ręce pana rektora do złożenia list gratulacyjny. Szanowny panie rektorze, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość inauguracji roku akademickiego 2022-2023. Zgodnie z tradycją wraz z początkiem października polskie uczelnie rozpoczynają kolejny rok akademicki. Jest to symboliczny akt przystąpienia do realizacji nowych zadań z wiarą w sprostanie związanych z tym wyzwań. Wyższa Szkoła Umiejętności Zawodowych stała się ważnym ośrodkiem miejscowego pejzażu edukacyjnego. Stworzyła nowe możliwości kształcenia dla naszych mieszkańców. Zdobyte tu kwalifikacje ułatwiają start w przyszłe życie zawodowe i pomagają w realizacji wyznaczonych celów. Z okazji inauguracji nowego roku akademickiego pragnę przekazać najlepsze życzenia i wyrazy szacunku dla całej społeczności akademickiej. Serdeczne słowa kieruję do studentów, szczególnie tych, którzy po raz pierwszy przekraczają mury uczelni, życząc im jak najlepszych wyników w nauce, satysfakcji z obranych kierunków studiów oraz spełnienia życiowych planów i zamierzeń. Nauczycielom akademickim życzę dalszych osiągnięć naukowych oraz dydaktycznych, a także twórczego udziału w rozwoju polskiej nauki i edukacji. Wszystkim zebranym na uroczystości przekazuję wyrazy szacunku oraz życzenia wszelkiej pomyślności. Włodzimierz Badurak, burmistrz miasta i gminy Pińczów.
Jestem z Państwem od 2004 roku. Tak jak tutaj mówił pan profesor Kozera, ja byłem wtedy członkiem zarządu powiatu, pan Kozera był starostą. Pracowaliśmy, żyliśmy razem z wami. Nie zapomnę nigdy dyskusji pana Stefana Pastuszki, który był mistrzem dialogu, który po prostu umiał nas do wszystkiego przekonać, przekazywał nam swoje umiejętności, swoje życiowe doświadczenie. Bardzo odczuliśmy to, jak go brakło. No ale cóż, takie jest życie. Gratuluję panu kanclerzowi Tego, że podołał temu zadaniu i dalej prowadzi tą szkołę w tak dobrym kierunku. Z tego, co ja słyszę, to niedługo będziemy mieć 600 studentów, także no na taką małą ojczyznę naszą, jaką jest Pińczów, to jest naprawdę godne uznania. Także gratuluję wszystkim i życzę dalszego rozwoju. Dziękuję bardzo.
Wstępując do wspólnoty Wyższej Szkoły Umiejętności Zawodowych w Pińczowie, Szkoły Umiejętności Zawodowych w Pińczowie, ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążył do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości, że będę wytrwale dążył do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości, odnosił się z szacunkiem do władz uczelni i wszystkich członków jej społeczności.
Przyjmuję panią grono studentów Wyższej Szkoły Umiejętności Zawodowych w Pińczowie.
Gratuluję.
Gratuluję. Proszę bardzo. Przyjmuję panią do grona studentów Wyższej Szkoły Umiejętności Zawodowych w Pińczowie.
Gaudeamus igitur, iuvenes sumus, gaudeamus igitur, iuvenes sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.